Za wami trwa jeszcze turniej, turniej tenisa stołowego, turniej Niepodległości. Braliście udział w tym turnieju?
E, tak, będę brała jeszcze udział.
Jeszcze grasz?
E, na razie nie zac- nawet nie zaczęłam jeszcze, o tak może.
Jeszcze nie zaczęłam. A Szymek?
Oczywiście.
Pochwal się, Szymek, pochwal
Grałeś czy nie grałeś?
No grałem.
się.
I, i co? Jaki, jaki wynik?
No drugie miejsce.
Drugie miejsce w swojej kategorii wiekowej.
Tak, szkoda, że Openu nie było jeszcze otwartego.
Panie Arku, możemy już takie lekkie podsumowanie zrobić i w ogóle opisać to, co dzisiaj się w Czosnówce dzieje i gdzie jesteśmy.
Tak, jesteśmy tradycyjnie już po raz szósty w Czosnówce Świetlicy Wiejskiej. Jest to szósty turniej Niepodległości organizowany tak naprawdę przez Ludowe Zespoły Sportowe, przez Powiatowe Zrzeszenie, ale to może się odbywać dzięki wsparciu i życzliwości między innymi starostwa, między innymi radnych powiatu bialskiego, a także tutaj mieszkańców naszych, którzy mnie zawsze wspierają, czy to w formie jakiegoś pucharu, czy chociażby takiej pomocy merytorycznej już przy samym turnieju. Dzisiejszy turniej to ponad czterdziestu zawodników, jeżeli chodzi o ping-pongowe zmagania, ale też mamy i w warcabach też po osiem czy dziesięć osób w poszczególnych kategoriach.
To jest takie wasze uczczenie Dnia Niepodległości.
Oczywiście ja już od wielu, wielu lat uważam, że młodzież jest ciężko zainspirować do wyjścia w tym dniu, do uczczenia poprzez oddanie hołdu czy przy pomniku, czy przy jakimś innym miejscu. A na sportowo, gdzie poprzedzamy nasz turniej zawsze wstawką patriotyczną. Dzisiaj akurat były odczyt wiersza naszej tutaj miejscowej autorki, pani Dubaniewicz z Kaliłowa. Było tak zwane wspomnienie historyczne. Chwilą ciszy uczciliśmy wszystkich poległych za wolną, niepodległą naszą ojczyznę. I to jest taki wstęp zawsze u nas tradycyjnie już do rozpoczęcia turnieju Niepodległości. Tym razem był to już szósty turniej.